Witaj, Misiek, nie zmarzłeś?
Nie zmarzłem.
Nie?
Nie, bo jestem niedźwiedziem polarnym, ale...
Ale co?
Siku, siku mi się chce.
No to idź sikaj, odpinam cię i idź się wysikaj. Kiedy Misiek poszedł się wysikać, ja się z wami przywitam. Witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. 16 stycznia, czwartek. Tak, tak. Zaraz poodśnieżam i ruszamy na łowy. Zawodowy oraz złomiś ruszają na łowy. Tutaj Misiek się wysikał. On ma chyba coś z pęcherzem. Nie wierzę. Misiek, mam dla ciebie dwie wiadomości. Dwie. Dobrą i dobrą. Od której zaczynamy?
A może od tej dobrej.
Dobra jest taka, że 85% uczestników ankiety opowiedziało się, żebyś został u zawodowego. Może być? Misiek zadowolony. A druga wiadomość jest taka, że masz na imię Złomiś. Może być? Misiek, może być Złomiś?
A czy ja jestem złym misiem, żeby zło mieć na początku?
No właśnie sam powiedziałeś, złom, a nie zło. Jesteś misiem złomowym, dlatego jesteś złomiś. Ruszamy. Czyżby brak ładowania? Sprawdzimy, może klema spadła albo coś ciekawe. Akumulator raczej ok, ale tutaj coś rzęzi. Mam go powoli dość, wiecie? Udało się dotrzeć do domu. Koniec jazdy, Misiek. No, tak zaczęła się twoja kariera. A moja skończyła? Nie, moi drodzy, ja mam taką naturę, że nigdy się nie poddaję. Mam jeszcze kilka rowerów, także na rowerze zbieram złom. Będziemy chyba robili. <clears throat> Ktoś ostatnio wysłał mi na konto moje, bo dawniej pod filmikami umieszczałem numer konta, wiecie, i ktoś z Gliwic, jakiś widz, wysłał niewielką kwotę. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. I myślę sobie, że umieszczę numer konta pod filmikiem, co? Można też wspierać mnie, bo uruchomiłem zakładkę, czy też opcję wesprzyj i tam można wpłacać regularnie niewielką kwotę, bardzo niewielką naprawdę. Nieodczuwalny będzie brak w waszym budżecie, jak wpłacicie, wiecie. No i trzeba się jakoś ratować, tak? Tutaj ostatnio przerdzewiał mi tłumik, bo głośno daje. No i przegub się odzywa jeden, także samochód generuje koszta. Ostatnio wydałem ponad pół tysiąca na naprawę, a nie mam roboty, nie? Także <laughs> na horyzoncie kłopoty. Zobaczymy, czy go naprawimy, czy nie. Potrzebuję na to dużo, dużo pieniędzy. <laughs> Wiecie, dużo rzeczy do zrobienia jest. Hamulce, wymienić olej, filtry, coś z tyłu, tłucze w zawieszeniu, przegub się odzywa, tłumik do pospawania parę rzeczy pod spodem. Nie wiem, czy to nie przekroczy wartości pojazdu, moi drodzy. I no przydałby się jakiś mi zwykły, benzynowy samochód osobowy, w którym mógłbym spać i w którym mógłbym jeździć i w ogóle żyć. Och, chyba tak zrobię, że kupię jakiegoś benzynowego, zwykłego. Kończymy? Nie, pauzujemy. No i znowu mam pod górkę, albo jestem na rozdrożu. Wasze zdrowie. Pozostało mi tylko kawy się napić. Jest zima, jest śnieg. Rowerem zbierać złom nie bardzo. Czy to koniec tego kanału? Niektórzy by się ucieszyli. Na pewno są tacy, zapewniam. Szukałem dzisiaj roboty rano, wiecie, i tu w Cieszynie. I jedyna robota, która jest, to na produkcji w zakładach po czeskiej stronie. Darmowy transport i w ogóle nie ciężka praca, ale ja na produkcji po pierwsze nie wytrzymam, bo zwariuję. Nie ustoję przy maszynie, nie? Także jedyna opcja pracy dla mnie to wrócić do busa i pojechać na Europę. Ale też już jestem wykończony tym jeżdżeniem, także nie wiem, co zrobić, wiecie. Siedzę, piję kawę razem z wami i dzielę się moimi myślami. Może zmienić profil kanału, co? Może nie pokazywać więcej złomu, tylko coś innego. Jeszcze jest Dedra, sympatyczna czeska firma. Właściwie sklep internetowy z możliwością zarabiania.
Można się zarejestrować za darmo i kupować, ale wiem, że ciężko przekonać kogoś, aby kupił proszek do prania drożej niż jest w sklepie, bo każdy tylko patrzy na cenę, tak? Ale patrząc na cenę, patrzysz w złym kierunku, ponieważ możesz zarejestrować kilka osób pod siebie i ten proszek, zakup proszku czy czegokolwiek tutaj pokryje prowizja. Mam katalogi, cienki katalog i gruby katalog. I myślę sobie, że aby stracić część widzów, może poświęcę teraz się biznesowi Dedra. Może inni widzowie przybędą, może ktoś się zarejestruje i zawodowy będzie, powie, że prosperuje. To cały czas będzie zbieranie złomu, wiecie? Złomu takiego, o, metalowego. To są jakieś eurocenty, które mi zostały z wojaży po Europie. Co zrobić, moi drodzy? No umieszczę numer konta jeszcze pod filmikiem. Może ktoś coś wpłaci. Nie wiem, nie wiem, no. Po prostu chciałem od transportu uciec, uciec od kieratu, a samochód mi powiedział, że się chyba nie da. No cóż, dziękuję za oglądanie, dziękuję za wspieranie, panowie i panie. Może poruszymy temat taki zarabiania w internecie. Co powiecie?